O, co ci się stało może, że uciekasz? Dlaczego nagle chcesz zawracać rzeką? To najwyższy czyni cuda. Na jego widok dziś zadrżały góry. Dlaczego ludzie wokół wciąż pytają, gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego nieuważnie go szukają znowu na dół? A Najwyższy mieszka w niebie. On może sprawić wszystko to, co zechce. Nie nam, lecz Jego imieniu chwała. Nie nam, lecz Wszechmogącemu chwała, chwała. Łaskawy Pan, nigdy nieskończenie. Nie nam, lecz Jego imieniu. On Stworzycielem nieba jest i ziemi, niewątpliwie. Niech błogosławi nam i nasze dzieci nieustannie. On pomocą, naszą tarczą i nasza siła, pełne zaufanie. I nasza siła nie nam, lecz Jego imieniu chwała. Nie nam, lecz Wszechmogącemu chwała, chwała. Łaskawy Pan, wierny nieskończenie. Nie nam, lecz Jego imieniu. Nie nam, lecz Jego imieniu. Nie nam, lecz Jego imieniu. Nie nam, tylko Tobie chwała. Nie nam, tylko Tobie chwała.
Nie nam tylko Tobie chwała. Nie nam tylko Tobie chwała. Nie nam tylko Tobie chwała.
I zaśpiewał dla nas zespół God Bless z Gostynina. Bóg błogosławi. Dla zespołu God Bless, który wystąpił już po raz pierwszy w zeszłym roku, a dzisiaj jest ponownie. Serdeczne gratulacje od publiczności zgromadzonej na rynku gąbińskim. Po sąsiedzku bardzo piękny występ z takimi instrumentalno-wokalnymi, ciekawostkimi brzmieniami, które tutaj były zapowiedziane. Wręczam, serdecznie gratuluję całemu zespołowi,
Dziękuję bardzo.
całemu zespołowi i przede wszystkim kierownikowi. Tutaj jest kierownik zespołu. Gratulujemy serdecznie.